Siemanko widzowie, z tej strony X-ber. Witam was na kanale, na którym będę nagrywać Minecraft. Zbierzemy sobie od razu na początek drewno. Możecie nas zasubskrybować. I to owca, myślę, że to pająk. Możecie zasubować, zostawić łapkę pod tym filmem. Możecie wbić też na mój główny kanał, czyli X-ber. Bierzemy sobie całe drzewo i my. Tak. Tak. Zrobimy sobie patyki. Tak. Tak. Wezmę sobie, zrobię przy okazji więcej patyków. Na później. Weźmiemy tak. A crafting weźmiemy ze sobą. Coś widzę, gramy na łatwym. No. Bierzemy. Potrzebujemy 6, 8, 16. Żeby na piecyk też było. Dobra, to zbierzemy sobie. Tutaj mamy 16. Weźmiemy sobie, zrobimy od razu piecyk. Tak. Kilof. Siekiera. I miecz. Jeszcze sobie trochę kobla wykupiemy na wszelki wypadek na zapas. Dobra. Myślę, że tak z 10 sobie wykopiemy. Mamy 10. Kilofek sobie tutaj zostawiamy. Idziemy. Bierzemy crafting. To jest miedź, ale miedzi nie potrzebujemy. Nie ma żadnego węgla. O, jest węgiel. Kurde, rzeczy sobie nie ustawiłem.
Pierwszy będzie szedł tak, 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 tak i tak, i tak, i tak. Dobra, mamy poustawione. Dobra, mamy już pierwsze jedzonko. No będzie trzeba szukać owiec. O, zombie, kurde, zombie wychodzą. Tego nie potrzebujemy. Czy jeszcze coś jest? Pająk idzie. Dobra. Przynajmniej sobie zbierzemy. Zrobię sobie od razu pochodnie. Żeby oświetlić sobie. Bo wiedziałem, że... O, marchewka z niego wypadła, to się, no, nam się przyda. Nietoperzyki. Nie ma nic dalej, dobra. Czy jesteśmy bezpieczni? Dobra, zbierzmy sobie ten węgiel. Na pewno jeszcze drewno będziemy musieli sobie nazbierać. Kurde, to już może tego. Za chwilę będzie słońce zachodzić. Szybko na coś, jakieś łóżko będzie trzeba sobie zbierać wełny. Będzie sobie rzeczy dam tu. Piecyk tu. I sobie rzucimy tak, niech się piecze. Zjemy sobie marchewkę, żeby nam się żyćko trochę zregenerowało. Rozbiorę sobie trochę drewna. Myślę, że takie z dwa wystarczą.
Fajnie by było zdobyć żelazo. Ewentualnie jakieś wioski poszukać. To sobie zrobimy później. Dobra, mamy już jedzonko. To są nietoperze. Na górze nic nigdzie nie ma. Też może tak być. Tutaj nie ma. Tutaj nie. To zbieramy. Weźmiemy sobie ten węgiel. Zbierzemy sobie piecyk. Jedzonko sobie damy tu. Endermana słyszę. Tu mamy takie... Się patrzeć w ziemię. Endermana cały czas słyszę. Że on się teleportuje. Tutaj coś fajnego może być. Kucnę i sprawdzę. Nie ma. Nie będziemy na razie schodzić bez takich lepszych rzeczy. Chyba najchętniej bym sobie chciał znaleźć. Dajcie mi jakieś owieczki. O, świnka też może być na jedzonko. Dobra. To jest woda. Kolejna świnka. Aha. Sobie, żeby czasem musimy trochę spaść. Dobra. To są jakieś kwiaty. Tak za bardzo. Coś mamy, nie. Ale idziemy w tamtą stronę. Szukać, kurde. O, dynia. To dobrze świadczy. No dobra, sobie zbierzemy. Dobra. Kurde, na razie żadnej owcy nie ma. Szukam. Najbardziej by mnie zadowoliła biała. Zjedzmy sobie. Bo przy okazji nie musielibyśmy tak do koloru szukać. Wiecie, że jak Bo jak się będzie miało czarne, to musisz już mieć czarne. Średnio. Jest dobrze. Żadnego żelaza nie znaleźliśmy. A poszukamy sobie jakąś górkę. I się tam wkopiemy. No, sprintuj. No dobra. Węgiel. Tylko proszę, nie wpadnij. Kurde. Mamy coś takiego, co by się nie spaliło. No, dirt się nie spali. No tyle wystarczy. Zmierzymy sobie. Kurde, ściemnia się. Okej, nie będziemy wchodzić. To chyba będziemy chodzić przez całą noc. Wstać tu nie ma sensu. No już pierwsze zombie. Czy tam jest ciupi pyrtek? Dobra, nie ma go. Jaki jest malutki, to już mamy przerąbane. Tu jest pająk. Idź, zombiaku. Dobra, idziemy. Tak. My się nie... Chyba weźmiemy się, wbudujemy. Wybuchaj. Kurde, wiedźma.
Spowolnienie.
Kurde, jeszcze spowolnienie mi dało. Dobra, jemy, jemy, jemy. Wypływamy. Proszę, nie zgin, nie zgin. Nie zgin. Nie. Dobra, ja się zabudowuję. Nie. Ile jeszcze? No nie pokazuję efektów. Uff. Dobra.
Dobra, mamy swoje takie <laughs> przestronne. Mamy coś do przepalania, dobra. Mamy ten jedzonko. Dobrze. A crafting mamy. Sobie tutaj od razu ten. Od razu wrzucamy węgiel i ten wołowinkę sobie przepalamy. W takim czymś niestety musimy być. Jest jedyne dla nas bezpieczne. Zjem sobie od razu. Ale tak jeszcze mam ze świnki. Dobra, kolejne. Przepalimy sobie. Dobra, zrobimy sobie deski. Nie wiem po co, ale sobie zrobimy. No, ściny. No, dobra. O, dobra, już mamy dwa. Dobra. Jeszcze to sobie przepalimy do końca. Będziemy musieli kończyć, bo niestety dla takich początkujących trzeba do 15 minut. A mi już tutaj pokazuje 13, 3, no 50. Drugi odcinek na pewno będziemy sobie ten szukać jakiegoś jedzonka. Zobaczę. Nie. Jeszcze nie wychodzimy. Dobra, widzowie, cześć.